Dla mnie jest fascynujące, że to nie odbywa się na trybunach i na froncie, tylko zło, no to są jakieś straszne banały, nie? To znaczy, aż się wstydzę o tym mówić, ale zło <laughs> jest tak, jesteśmy nosicielami, to znaczy to się uaktywnia w bardzo różnych prozaicznych sytuacjach. Nie? I wydaje mi się po prostu, że to, jakby to jest interesujące, żeby, to znaczy jak to się dzieje, że w pewnych ekstremalnych sytuacjach jesteśmy w stanie zabić. Po prostu. To znaczy przyjeżdża, no mówimy sobie wojna, a w ogóle już druga wojna światowa, czterej pancerni i pies i tak dalej. I w ogóle mamy to wyciurane na tip-top. I nagle przyjeżdża do mnie na studiach dziewczyna z Jugosławii, która studiowała razem z nami, trzech chłopaków mieliśmy na roku i jedna dziewczyna. I ona mówi, wiesz, że u nas są obozy koncentracyjne. I to było dla mnie jakimś szokiem, tak? To znaczy ja widziałem jakieś zajawki w telewizorze, nie zdawałem sobie sprawy z tego. To znaczy zło, no co to jest zło? No z drugiej strony, znaczy po co sięgać po wojnę? To znaczy zło, bardzo często robimy różne rzeczy. No. Znaczy ja myślę, że człowiek w ogóle generalnie jest istotą bardzo słabą. I człowiek, ja wierzę po prostu, ja nie wiem, to znaczy ja bardziej wierzę w słabość jak w siłę. To znaczy nie wierzę w jakieś takie historie opowiadane o człowieku, że on jest istotą po prostu niezwykłą, totalną. Ja myślę, że człowiek jest istotą biedną generalnie. I uwielbiam, jak człowiek marzy. To mi się zawsze podoba. Zresztą lubię teksty, które po prostu z jakiegoś śmietnika przez marzenia, tak jak prezydentki, lądują później na ziemi. To znaczy wydaje mi się, że taka podróż z biedy w jakieś marzenia to jest coś, co gdzieś jest mi bliskie, tak? Nie wydaje mi się, że człowiek jest zdobywcą. Wydaje mi się, że człowiek jest jakimś takim małym, zabawnym popaprańcem, który próbuje sprostać. No, to wydaje mi się, że to jest coś no.
Pytanie do zespołu, bo
No chyba tak, bo ja już tak niepokojąco rozwijam jakiś monolog.
pan Grzegorz wspomniał. Wrócimy do pana za chwilę.
<laughs>
Pan Grzegorz wspominał o inkrustracjach. Pojawiają się tutaj cytaty z Macbetha, wracają jak echo pewne sceny z Hamleta, także pewnie z innych szekspirowskich utworów. Jest streszczenie, właściwie takiej kondensacja monologu Stawrogina z Biesów. Pytanie dla aktorów, czy dla państwa takie wstawki poszerzają obraz bohatera, czy raczej zaburzają melodię, która jest zapisana w scenariuszu Viscontiego? Jak wy do tego podchodzicie? Że dostajecie kolejny temat do zagrania i jeszcze nabudowany na tej postaci ze scenariusza z filmu? Czy raczej to jest taki fajny klucz, którym aha, to zagramy to Szekspirem, to już wiemy, gdzie osadzić tych bohaterów. Pani Doroto?
Mi się zdaje, że tam istotną rzeczą jest forma w tej sytuacji, że Że nagle pojawia się ten wiersz i trzeba go jakby inaczej uruchomić.
Mhm.
Ja to sobie usiłowałam jakby oswoić przez to, żeby się zmierzyć też z formą. Przyznam szczerze, że nie bardzo miałam poczucie, że mi to przeszkadza, to znaczy traktowałam to jako zadanie do wykonania. Tak jak Grzesiek kiedyś mówił, że tam jest taka w jakimś sensie przestrzeń do wypełnienia i mam wrażenie, że tym Macbethem ta przestrzeń się wypełnia, to znaczy jest jeszcze jeden stopień do wyartykułowania, bo no, Sophie na przykład nie ma takiego w tekście podstawowym, prawda, takiego monologu czy takiego tematu czystego do wyprowadzenia, zwłaszcza że on jest wyprowadzony, Grzesiek ciągle mnie na to namawiał, że on ma być wyprowadzony w sposób nie wprost, że on ma być odbity i tak jak mówię, no to było...
Czyli jak tak tłumacząc na moje na przykład krytyka wyobrażenie czy widza, oni słyszą tego Szekspira w swoich głowach, czy nagle orientują się, że ich intrygi nagle powielają jakiś schemat mityczny, który już był u Szekspira? Jak urealnialiście tą sytuację?
O kurczę, nie wiem.
Na przykład rozmowy Friedricha z Sofii o tym, że musisz zabić Joachima.
Jeszcze raz proszę powtórzyć, bo pan powiedział, że jakie są dwie różnice? Że jedna jest taka, że nie słyszą.
Na jakiej zasadzie jak gdyby tłumaczyliście sobie wejście tego wiersza szekspirowskiego w przestrzeń w głowie, tak?
Znaczy, tak, ja myślę, że raczej w głowie.
To oni sobie słyszą echo Macbetha, echo innych fragmentów.
Tak, z tych dwóch elementów, tak. Znaczy ja nie sądzę, żeby to było jakoś szczególnie uświadomione, że to jest jakaś zadanie, prawda, że teraz Macbethem, tylko że
Znaczy baliśmy się takiej szczerości, tak? To znaczy w zasadzie próbowaliśmy się trochę tym Szekspirem zabawić, tak?
pobawić.
To znaczy, nie, to znaczy to jest tak, że mnie zależało na tym, żeby to nie był tylko taki joke, tak znaczy, żeby to był...
Niczego nie tłumaczył tak ewidentnie.
Znaczy, chodzi o to, żeby pokazać szwy tego, tak? To znaczy, żeby nie iść jakimś takim monologiem strasznie jakby serio, znaleźć jakąś prawdę w tym.
Zaangażowanym.
Nawet wręcz kusiło mnie przesterować tego Szekspira. Znaczy, żeby Szekspir był jakąś trampoliną, tak? Do jakichś wielkich, takich dziwnych emocji, no więc...
Mirosław Baka. Pytanie Aschenbacha, taka najbardziej demoniczna postać tego świata, która gdzieś tam się kojarzy z jakimiś szekspirowskimi kreacjami tak zwanego Machiavella, prawda? Złego bohatera, który namawia wszystkich do złego, który rozregulowuje sceniczny świat, jak Jagon, jak Edmund chyba w Królu Lirze. Co pana bohaterem, co wiedzie pana bohatera? Czy to jest tylko miłość władzy, czy ideologia? Jak ustawialiście tutaj akcent bohatera?
Bo to nie jest tani demonek siódmej klasy, prawda? To nie jest diabeł, który podpowiada idźcie ku złemu.
No to jest jedno i drugie.
Jaka jest motywacja? Ja chciałbym to od drugiej strony usłyszeć, bo oczywiście każdy z widzów, w tym ja, ma pewnie jakąś hipotezę na ten temat, ale...
Ja mam nadzieję, że tam jest, w tym, co zagrałem, że udało mi się zawrzeć i jedno, i drugie. To znaczy, że jest tam i są takie nutki ideologii, tak? Wykorzystują narodowy socjalizm do własnych celów, nie zdają sobie sprawy, czym jest narodowy socjalizm. No, wypowiedzenie takich słów jest opowiedzeniem się, prawda, jakiegoś rodzaju opowiedzeniem się ideologicznym, ale z drugiej strony człowiek, który na przestrzeni tych zdarzeń, prawda, jest pokazane, że on umie pociągać za te sznurki. Nie ma chyba człowieka, tak mówiąc po ludzku, który w swoim działaniu uświadamia sobie, że może odwrócić bieg wielu, wielu zdarzeń, może wyreżyserować coś, może coś zainscenizować, może coś zachachmęcić i który nie znajduje w tym rajcu, no, który nie, mówiąc tak ordynarnie, no po prostu, ale to jest do budowania, no to tak, to po prostu jest taki materiał do budowania człowieka z tym, z jego, bo to jest słabość, prawda? No więc to jest coś, co ja bardzo chętnie w to wchodzę, że jego to czasami po prostu są momenty, kiedy jego to robi, jego po prostu to w jakiś sposób buduje. Natomiast no jest tam też, no musi być tam ideologia, no bo on tego nie robi makiaweliczne zło, powiedziałeś, no tak, ale to jest jednak tak osadzone w tym opowiadaniu, w konkrecie jakby historycznym, prawda, jest Reichstag, są Niemcy, jest druga wojna, także no, ta ideologia też tam musi być w tej postaci zawarta, no bo inaczej byłbym oderwany od wszystkiego i taki tylko co facet się onanizuje tym, że może sobie tutaj pochachmęcić.
A powiedzcie Państwo...
Ja przyznam się szczerze, zapytam, który to jest twój spektakl?
Siódmy czy ósmy?
Siódmy. No, to nie jest długo, tak? Ja też przyznam się szczerze, że korzystam z okazji, że Mirek jest z nami i próbuję tę postać jak najbardziej przez kolejne spektakle gadamy na ten temat, że próbujemy ją coraz bardziej uczłowieczać, to znaczy, że zależy mi na tym po prostu, żeby ta...
Bo to żeby Państwo wiedzieli, <laughs> że to jest mój siódmy spektakl. Ja wszedłem w zastępstwo za kolegę, który grał to od premiery i był na etapie całej analizy, natomiast no, ja wszedłem niedawno temu, znakomitego <laughs> zespołu i to jest mój chyba 7. czy 8. spektakl. Także.
Więc to jest tak, że wydaje mi się, że to jest bardzo ciekawa podróż, bo zależy nam na, znaczy mnie zależy bardzo na tym i też wydaje mi się, że praca nad spektaklem nie kończy się na premierze. Wydaje mi się, że to jest fajne, jeżeli ludzie cały czas trzymają taką kondycję do szukania drobiazgów, penetrowania dalej postaci i wydaje mi się po prostu, że jeżeli Aschenbach jest tylko ideologiem, to trochę szkoda. Trochę szkoda. Oczywiście to trzeba byłoby tutaj długo pogadać, żeby wszystkie motywacje, jakby to powiedzieć, dotknąć, tak? Co może być źródłem takiego albo innego zachowania, ale nie wydaje mi się, że to jest tylko i wyłącznie ideologia.
Nie, już ja tego nie powiedziałem.
No takie trzy grosze jeszcze
Jeszcze pytanie do zespołu, bo zawsze jak realizuje się film, pojawiają się takie pytania, jak się realizuje film w teatrze. Inscenizuje spektakl oparty na adaptacji scenariusza filmu. W głowie widza tłucze się takie pytanie, ile razy oglądaliście film, żeby, nie wiem, nie powtarzać pewnych schematów, pewnych rozwiązań aktorów od Viscontiego. Zrobiliście sobie taką publiczną prezentację tego filmu i nie robimy tak. Nie gramy jak Dirk Bogarde, nie gramy jak inni.
Znaczy nie było wspólnej prezentacji, ale jestem ciekaw, bo ja w ogóle o tym nie wiem, kto oglądał i kiedy.
Nie było zadania dla aktorów, obejdziecie.
Więc ja jestem za tym, żeby się tego dowiedzieć. Słuchajcie, mówcie po kolei, bo ja teraz...
Ja wiele lat temu. Niewiele pamiętam.
I nie zaglądałaś do tego?
Nie. Specjalnie, celowo i z premedytacją.
A Domal?
Ja widziałem wcześniej.
Co znaczy wcześniej?
Nie, niż Dorota.
W szkole widziałem. No.
Wcześniej niż Dorota?
Nie, chyba nie. Chyba nie. Widziałem w szkole. I mi się podobał.
Na pierwszym roku?
Na trzecim. Na trzecim. Czy nie tak dawno.
Ale z jakiej motywacji?
Na zajęciach.
A.
Kazali.
Czyli
Znaczy, ja jeszcze zanim pójdziemy dalej, to ja mam takie wrażenie po prostu, że Visconti jest znakomitym, niesamowitym, bardzo współczesnym, bliskim nam, jakby to powiedzieć, mentalnie autorem. I niesamowite jest to, że bardzo mało ludzi zna Viscontiego, to znaczy bardzo mało ludzi zna całego Viscontiego, tak? To jest dziwne, to znaczy no i lepiej jest z Fellinim chyba, może nawet z Antonionim jest lepiej, natomiast ten Visconti jest trochę, tak powiedziałbym, no... A i co dalej?
Maciu.
Maciek, widziałeś Viscontiego?
Widziałem, ale bardzo dawno.
Bardzo dawno.
Na pierwszym etapie prób.
Na pierwszym etapie prób?
I po niemiecku.
Marta?
Ja widziałam dawniej i potem oglądałam jakby świadomie, jak zaczęliśmy próby, jakby szukając tropów do postaci, która tam jest.
Ale na zasadzie odbicia, czy na zasadzie inspiracji?
Nie, inspiracji. Inspiracji.
No ja nie widziałem.
W ogóle.
No, odważnie.
Brawo.
Mirek?
Nie, ja też widziałem dawno, a teraz jak dostałem tę propozycję, to włączyłem, ale w pewnej chwili po prostu się rozstałem, to znaczy wyłączyłem, no bo stwierdziłem, że się nagle zastanawiałem, no po co mi to? To mi tylko zamiesza, coś namiesza i także początek, nieświadomie, nie chciałem tego włączyć.
No ja pierwszy raz oglądałam ten film, jak miałam 17 lat, a w ramach edukacji ogólnointelektualnej, pamiętam, to był...
Ale z własnej inicjatywy?
No tak, z własnej inicjatywy, znaczy stanowiliśmy taką grupę w dyskusyjnym klubie filmowym, jakichś takich młodych ludzi, którzy się interesowali wtedy filmem i wiele takich właśnie dzieł. I to było pierwszy raz, a drugi raz oglądałam, kiedy zaczęłam pracę, bo nie miałam scenariusza i to <laughs> było po prostu takie pomocne, jak to, bo nie pamiętałam, <laughs> 17 lat miałam, to już jakiś czas temu to było, więc tak, żeby sobie przypomnieć.
Oczywiście pewne rzeczy, już puentując pewne rzeczy, tam są zredukowane w stosunku do oryginału, ale myślę, że no to też długi temat, dobrze.
Jeszcze szybko pytanie, panie Grzegorzu. A ciekawi mnie, dlaczego taka rozmowa mająca na celu ustalenie stanu wiedzy, czy aktorzy znają oryginał, nie odbyła się na próbach. To jest celowe, jak rozumiem, że się nie odbyła, tak?
To znaczy ja nie pamiętam.
Mhm.
Znaczy ja w tej chwili wydało mi się ciekawe, czy jest chociaż jedna osoba, która nie zna filmu. Okazało się, że tak.
No, zawsze myślisz.
I to jest fascynujące.
Mamy bohaterskiego reprezentanta.